Witam Państwa jedenastego dnia kwietnia. Trwa inwazja Rosji na Ukrainę. W kolejnych wyzwolonych miastach odkrywanych jest coraz więcej masowych grobów, przede wszystkim ludności cywilnej. Służby prowadzą śledztwo w co najmniej pięciu tysiącach przypadków rosyjskich zbrodni wojennych w Ukrainie. Zapraszam na informacje. W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Opolu odbył się koncert charytatywny dla Podola. Ideą koncertu było zebranie środków i wsparcie mieszkańców Kamieńca Podolskiego w Ukrainie.
Przesłaliśmy tam już kilkanaście tysięcy, no ale potrzeby są ogromne. Nie tylko dla Polaków, którzy tam pozostali i na pewno nie, nie wyjadą z Kamieńca ze względu na stan zdrowia, na, na różne okoliczności, ale także dla uchodźców z terenów Ukrainy objętych wojną.
Ani duszą, ani ciałem, choć niebawem dni niedoli znowu będą twym udziałem.
W koncercie wystąpili aktorzy oraz chór Old Singers i Walentyna Kotuszyńska z Kamieńca Podolskiego.
Mam nadzieję, że chociaż taka jakaś cząsteczka nasza się przyda i jakoś tam będziemy wspierali przynajmniej duchowo, bo mentalnie, ale bo pieniążków, no wiadomo, też się przydadzą, ale to nie jest najważniejsze, że ważniejsze, żebyśmy sercem byli ze wszystkimi.
Zebrane środki finansowe zostały przekazane Polskiemu Kulturalno-Oświatowemu Stowarzyszeniu imienia Józefa Rolego z Kamieńca Podolskiego, miasta, do którego przybywają uchodźcy ze wschodniej Ukrainy.
Juśku, wracaj do domu, ta zastanów się raz. Juśku, komu, jak komu, ani tobie już czas.
Wczoraj w Muzeum Wsi Opolskiej zakończył się czterdziesty piąty Jarmark Wielkanocny. Jak zwykle w jarmarku wzięli udział artyści ludowi. Ja tam byłem i wywiad przeprowadziłem. Dużo jest atrakcji. E, ilu jest wystawców? Czy więcej tego roku?
My tą imprezę nie robimy jako imprezy handlowej, tylko jako imprezę, która ma popularyzować i wydaje mi się, że to robimy, że to się udaje, ma popularyzować kulturę ludową Śląska Opolskiego. Te stoiska z Z wyrobami rzemiosła artystycznego, twórczości ludowej, no czasami oferty kulinarnej, no mają tylko towarzyszyć, jak gdyby wzmacniać ten przekaz, który poprzez naszą stałą ekspozycję, poprzez pokazy, warsztaty, które towarzyszą tej imprezie, my jak gdyby popularyzujemy i realizujemy tą naszą ideę.
Myślę, że coś się już zmieniło, że jednak ta tęsknota za tą tradycją jest, a właśnie takie jarmarki to pokazują.
Jest po prostu no, elementem takiej no, naszej historii, tak bym powiedział, naszej działalności. No, trudno sobie wyobrazić naszą, naszą działalność bez organizowania jarmarku wielkanocnego, który z jednej strony oczywiście przygotowywany jest, aby dać jakąś formę zapoznania się z tą kulturą ludową i z jakimiś, nie wiem, produktami regionalnymi mieszkańcom Opola przed świętami zaraz, bo zawsze w Niedzielę Palmową jest organizowany ten jarmark. A z drugiej, z drugiej strony on rozpoczyna trochę też i sezon. Zapraszamy nie tylko przy okazji takich imprez jak dzisiaj, ale normalnie w każdy dzień tygodnia. Muzeum, tak jak powiedziałem, jest już otwarte dla zwiedzających. Mamy, mamy ciekawe, atrakcyjne, wydaje mi się, te stałe ekspozycje, a za kilka miesięcy, czyli w tym sezonie jeszcze, otworzona zostanie kolejna stała ekspozycja Zagroda Rybacka, gdzie bardzo ciekawa stała wystawa będzie towarzyszyć tej, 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 tej zagrodzie.
W klubie jeździeckim Lewada w Zakrzowie odbyły się międzynarodowe zawody w ujeżdżaniu. Na zakrzowskim czworoboku rywalizowały sześćdziesiąt trzy pary z dziewięciu krajów. Są to najważniejsze zawody w Polsce, które stanowią sprawdzian dla naszej kadry olimpijskiej.
Jest to trudne zadanie, trudne wyzwanie, ponieważ my budujemy tutaj kwestię organizacji już przez lata. No mamy taką dużą przyjemność, że możemy organizować. Ranga zawodów jest międzynarodowa. Jest to sprawdzian przed sezonem, gdzie my jesteśmy. A jesteśmy całkiem nieźle. Również jako Opolszczyzna jesteśmy potęgą.
Ośrodek jeździecki w Lewadzie nawiązał współpracę ze środowiskiem użytkowników i hodowców koni arabskich.
Która ma polegać między innymi na tym, że będziemy pokazywać Araby, że będziemy je oceniać. Ja nie mówię tutaj my, czyli pan Andrzej Sałacki, czy broń Boże ja, tylko ci, którzy do tego są upoważnieni i uprawnieni, i będziemy je promować.
W sierpniu w Zakrzowie kolejny raz odbędą się zawody Art Cup. Organizatorzy liczą na to, że pandemia nie przeszkodzi w ich organizacji z udziałem gości z całej Polski.
Mamy Przyjemność organizować, mam nadzieję, już bez kłopotów aktorskie zawody, jak corocznie, to już jest dwudziesta trzecia edycja była za nami, więc myślimy, że te wszystkie kłopoty, które były ostatnimi laty bez publiczności, no i COVID, raz nie robiliśmy w ogóle Art Cupu, że mamy za sobą.
W opolskim Toropolu odbyła się impreza Wielkie Ślizganie – Czas na pomaganie. Impreza pod patronatem marszałka województwa opolskiego zorganizowana została przez Związek Młodzieży Mniejszości Niemieckiej w R P. Impreza na opolskim lodowisku jest organizowana dla dzieci z dziewięciu domów dziecka z województwa opolskiego.
Dla mnie to fantastyczna akcja, dlatego że ona uczy od młodego wieku pomagania, odpowiedzialności za innych, pokazywania, że możemy podzielić się tym, co mamy i możemy też uwrażliwiać siebie i innych na e, to, co jest dookoła nas. Dzieci w domach dziecka e, nie mają tego ciepła, które my mamy. Staramy się jako społeczeństwo im pomagać, ale to ważne, że młodzież pomaga też innym. I myślę, że tak jak mówi przysłowie, czym skorupka za młodu nasiąknie, jeżeli nauczymy się e, jako dzieci, jako młodzież pomagać, to również będziemy czynić to jako dorośli.
Dochód ze sprzedaży biletów jest przeznaczony na leczenie dwunastomiesięcznej Wiktorii z Dobrej. Dziewczynka urodziła się z wadą, co uniemożliwia jej naukę samodzielnego chodzenia.
Wielkie Ślizganie to jest nasz długoletni, tradycyjny projekt charytatywny, który łączy zabawę z pożytecznym, bo oprócz tego, że jest to czas, w którym wszyscy tutaj razem dobrze się bawimy, to jest to również czas na pomaganie. Takie jest też hasło tegorocznej edycji. Wielkie Ślizganie, czas na pomaganie. Cały dochód z, z dzisiejszego wydarzenia zostanie przeznaczony na leczenie i rehabilitację Wiktorii z Dobrej.
Do końca kwietnia trwa również zbiórka artykułów higienicznych dla domów dziecka, które można przynosić do Biura Związku Młodzieży Mniejszości Niemieckiej w Opolu. W Filharmonii Opolskiej odbył się koncert Wielki Post, Wielka Muzyka. Johann Sebastian Bach, Pasja według świętego Mateusza. Pasja to oratorium, czyli forma wokalno-instrumentalna, w której zawiera się akcja dramatyczna. Historia opowiadana jest statycznie, bez kostiumów i ruchu scenicznego.
Wyzwanie jest trudniejsze, dlatego że byłoby łatwiej nam się ruszyć, żeby coś pokazać. Tymczasem wydaje mi się, że być może ten utwór powinni i wykonywać artyści predestynowani do, do posiadania wielu środków artystycznych, którymi będą potrafili przekazać te szczegółowe i subtelne emocje zawarte w tym utworze.
Partia Jezusa stanowi główną część utworu, którą wykonuje Jarosław Bręk, bas.
Miałem okazję wykonywać w tym utworze obie partie przewi- przewidziane już na, na mój rodzaj głosu, czyli zarówno partię Jezusa, jak i arię. W przypadku wykonania opolskiego jest to partia Jezusa, która zupełnie różni się od, od tej drugiej, czyli basowych arii. No, jest przepełniona emocjami, natomiast jest bardzo trudna wokalnie. To była pierwsza reakcja, że wiem, co mnie czeka. Jest to wokalnie do wykonania bardzo trudne.
Pasja według świętego Mateusza, wykonana w Opolskiej Filharmonii z udziałem trzech chórów i solistów, była ucztą muzyczną zapowiadającą święta wielkanocne. W dzisiejszych informacjach to już wszystko. W dalszej części programu Rozmowa przy oknie Janusza Maćkowiaka o nowo powstałym Centrum Zdrowia w Opolu, kalendarium Jurka Stemplewskiego i aforyzm Sławka Kuligowskiego z rysunkiem znakomitego Andrzeja Czyczyły. Życzę miłego wieczoru.
Gościem rozmowy przy oknie jest dziś doktor Tomasz Halski, nowo powołany prezes spółki w ochronie zdrowia, Opolskiej Ochronie Zdrowia, spółki Centrum, Centrum Zdrowia. Witam, panie doktorze.
Centrum Zdrowia. Dzień dobry.
Kilka słów tytułem wstępu. Otóż trzy przychodnie samodzielne dotychczas zostały połączone w jeden organizm. To jest przychodnia na Zaodrzu, przychodnia Śródmieście i Centrum. I w ten sposób powstała spółka Centrum Zdrowia w Opolu. Zgadza się.
Tak.
Jaki był cel tej konsolidacji? To teraz takie bardzo modne. O co chodzi?
No oczywiście to moda modą, ale to chyba jest właściwie też moment na to, żeby skonsolidować siły w, w takim celu, żeby usprawnić zarządzanie ochroną zdrowia, bo to tak trzeba było powiedzieć, jeśli chodzi o podstawową opiekę zdrowotną i również ambulatoria. Dlaczego? Wydaje się, że przede wszystkim sytuacja, jak widzimy, jest niezwykle dynamiczna i na przykład sam fakt zwiększenia gwałtownej liczebności mieszkańców Opola przez naszych gości za wschodniej granicy, z Ukrainy, spowodował to, że trzeba skoordynować wiele rzeczy. Oczywiście pomysł spółki nie jest spowodowany tym, że nagle nam się zwiększyła liczba mieszkańców, tylko tym, że właśnie nowoczesna medycyna też wymaga skonsolidowania siły, bo chociażby zakup najnowszej aparatury diagnostycznej to są duże kwoty. W związku z tym Trzy, trzy przychodnie mogą kupić wtedy jeden dobry sprzęt. Nie trzeba kupować trzech różnych.
Mhm.
Można to w też sposób organizacji tych pracy tych przychodni wziąć pod uwagę i na przykład jedna przychodnia będzie się bardziej specjalizowała w jednym, w jednym formie, że tak powiem, gabinetu, a inna w innym.
Mhm.
I tak już mamy dzisiaj w przychodni w Zaodrzu na pewno będzie medycyna sportowa. Jako, tak.
O rany, ja mieszkam na Zaodrzu, ale specjalnie sportowcem już nie będę. I będę musiał teraz zasuwać do przychodni Śródmieścia albo do centrum.
Nie.
Panie doktorze, ale naprawdę pan wierzy w to, że ta konsolidacja ułatwi dostęp pacjenta do lekarza specjalisty, jak mówił prezydent Wiśniewski na, w czasie podpisania tego? Przecież, proszę pana, jeżeli jest trzech lekarzy pediatrów, każdy był po jednym, w centrum, w Zaodrzu i tak dalej, no to po połączeniu dalej będzie trzech w tym organizmie.
Załóżmy. Nie.
Absolutnie nie przybędzie tych specjalistów i matka z chorym dzieckiem będzie z Zaodrza, bo tam sport będzie, będzie musiała jechać na Kościuszki do przychodni centrum.
Panie redaktorze, stop. Nic się nie zmieni, jeśli chodzi o P O Z w każdej placówce, tak jak do tej pory było. Proszę pamiętać, że przede wszystkim pacjent jest przypisany do lekarza i on deklaruje do lekarza. I absolutnie nikt nie miał w zamyśle likwidacji podstawowej opieki zdrowotnej i pediatry w tych miejscach, w których w tej chwili są. Także tutaj nie, nie powtarzajmy tej myśli, bo ktoś źle nas zrozumie. Absolutnie dla pacjenta, który jest przypisany do danego lekarza, do danego, do danej przychodni, nic się nie zmieni w aspekcie, gdzie ma chodzi o, o poradę. Chodzi o usprawnienie tej, tej nie tyle porady, bo to oczywiście porada będzie taka sama, ale usprawnienie organizacyjne. Przede wszystkim chodzi o to, żeby ten pacjent się szybciej dostał do lekarza i nie dlatego, że nagle pomnożymy trzy razy nie wiadomo co. My po prostu zwiększymy liczbę lekarzy. A skąd?
No dobra, a, a do przychodni na Zaodrzu co? Miał teraz kłopotliwy dostęp? Teraz jak będzie jeden organizm, będzie łatwiej?
Tak. Będzie łatwiej ze względu na to, że zatrudni większą liczbę lekarzy, którzy już chcą, bo chcą z nami współpracować, bo jest większy organizm.
Ale skąd weźmie lekarzy? No widzi pan, panie doktorze, problem polega nie na konsolidacji moim zdaniem jako pacjenta, ale po prostu na braku lekarzy, pielęgniarek, położnych i tak dalej.
Panie redaktorze, właśnie od przyszłego tygodnia prawdopodobnie już będziemy mieli codziennie kardiologa, a do tej pory był dwa razy w tygodniu.
Ale kardiolog będzie co? W centrum?
Będzie nie, znaczy w centrum, w spółce. Będzie prawdopodobnie część tych codziennych wizyt będzie miał w jednych dniach będzie miał w Zaodrzu, w drugi będzie miał na pewno dwa dni w tygodniu będzie w, w Śródmieściu.
W spółce. No i będzie kolejka, jak do tej pory była.
Nie, bo było dwa, proszę posłuchać jeszcze raz. Do tej pory w tygodniu przyjmował powiedzmy przez szesnaście godzin, a dzisiaj czterdzieści godzin.
Dwa razy. Mhm.
To się zmniejszy kolejka, czy będzie taka sama według pana?
No dobra, on nie wydoli. Przepraszam, <laughs> niezbyt ładne określenie.
A, no to, ale chwileczkę, ale na pewno się zmniejszy. Jeśli ona w tej chwili jest kolejka powiedzmy na trzysta dni, to ona się w tej chwili zmniejszy do stu pięćdziesięciu.
W czasie otwarcia słyszałem, że duży może więcej. Taki slogan reklamowy, ale ja mogę powiedzieć, że małe też jest piękne.
Oczywiście, no Można wrócić do historii łączenia uczelni, Wielkiego Uniwersytetu i Małej Państwowej Medycznej Wyższej Szkoły Zawodowej.
O, czyli pan jest teraz za.
Świetnie. Nie, nie jestem za, tylko wszyscy twierdzili, że to jest bardzo dobry pomysł i działa.
<laughs>
I działa? Działa. Okaże się oczywiście w przypadku ewaluacji, ale już widzimy te estymacje ewaluacji, że one są bardzo wysokie i jest szansa na to, że właśnie dzięki skonsolidowaniu sił Wydział Nauk o Zdrowiu, czyli to, co do tej pory reprezentowała Państwowa Medyczna, to otrzyma kategorię co najmniej B plus, czyli będą możliwe doktoraty.
Pan zna wyniki, efekty połączenia szpitali w sieć szpitali? Czytałem raporty Najwyższej Izby Kontroli. Nic się nie zmieniło. Ani nie poprawił się dostęp do lekarzy, ani też nie zostały oddłużone te szpitale, o czym mówiono, że jak się połączą razem w sieć, będzie Eldorado.
Tak. No tak, ale tutaj wchodzimy w sytuację taką, że nikt nie ma długów i to jest bardzo ważny element.
Aha.
Nie ma takich trudności organizacyjnych, też prawa własności, kwestii innych, które mogą skomplikować taki obraz. My jedyne, co nas w tej chwili czeka, to poprawa tej organizacji, która była do tej pory, tak żeby usprawnić właśnie szczególnie te sytuacje takie nagłe, bo, bo z tym się najwięcej borykamy. I oczywiście chodzi o to, żeby, żeby zmniejszyć kolejki, bo to jest główny cel i z punktu widzenia pacjenta nic więcej go nie interesuje.
Finansowo podobno z tej trójki najlepiej plasowała się spółka Centrum. E, tak, nawet były tam niezłe pieniądze, nawet ci pracownicy dostawali premię.
S P Z O S.
Teraz po połączeniu ten zysk będzie dzielony na trójkę, na, na trzy przychodnie.
Wszystkie przychodnie miały zysk, wszyscy lekarze, cały personel wszystkich trzech przychodni miał wysokie premie. Nie zmieni się.
Nie zmieni się, tak? Dobrze, więc trzymam pana za słowo, że po połączeniu będzie łatwiejszy dostęp do lekarza i że nie trzeba będzie z Dambonia jechać po poradę na Kościuszki.
Tak. Proszę pamiętać, że to jest na takiej zasadzie, że jeżeli do tej pory, powiedzmy, dzienna, e, dzienne, dzienne zapotrzebowanie organizmu jest dwa litry e, wody i do tej pory ktoś miał pół litra, a będzie miał teraz litr wody, to on dalej nie spełnia zapotrzebowania, ale przedtem miał pół litra, a teraz ma litr.
Aha.
Ja, ja mówię o takiej poprawie, bo gdybym e, mówił, że w ogóle znikną kolejki, no to wiadomo, że to jest w ogóle bez pokrycia. Proszę też pamiętać, że zmienia się sytuacja w zakresie też lekarzy, jeśli chodzi o lekarzy z Ukrainy.
Do tej sprawy wrócimy jutro.
Dokładnie.
Natomiast na koniec, to kiedy będą widoczne efekty tej fuzji?
Według mnie dwa trzy miesiące.
Czyli za dwa, trzy miesiące powinna być zdecydowana poprawa.
Tak. Tak. W tej chwili z racji też wysokiego poziomu informatyzacji, który jest w Polsce i to, i to trzeba mówić w kategoriach dobrych, bo rzeczywiście jest to na bardzo wysokim poziomie i właściwie większość czynności jest informatyzowanych i to działa bardzo sprawnie. Niestety nie dało się wcześniej łączyć baz tych wszystkich trzech przychodni i mamy w tej chwili takie trudności wynikające z tego, że to jest na, na żywym trochę organizmie robione, bo nie dało się tego zrobić wcześniej.
I, i są pewne trudności, na przykład w tej chwili pacjenci nie mogą się rejestrować internetowo, ale już za prawdopodobnie za siedem osiem dni powinniśmy mieć już to uruchomione i to będzie też szło w takim kierunku, żeby wiemy, że pierwszą bolączką pacjentów to jest sp- sposób komunikacji z przychodnią, czyli zarejestrowaniem się.
No tak, problemy telefoniczne.
Ci, co robią, ci państwo, którzy robią, mówię o pacjentach, którzy robią to internetowo, nie mają problemu.
Mhm. Mhm.
Jest największy problem telefoniczny, no i też ten osobisty. Telefoniczny wynika oczywiście z tej lawiny tych telefonów i z tej tak zwanej kolejki. Chcemy to w, w pewien sposób zmienić, tak żeby wykorzystać te wszystkie najnowsze systemy rejestracji telefonicznej, tak żeby pacjent miał pew, pewną łatwość, ale też będziemy namawiać, żeby przede wszystkim przechodzili na rejestrację internetową.
Mhm. No, dla mnie jako pacjenta pocieszające byłoby, wręcz zadowolony byłbym, szczęśliwy, żebym po pierwsze mógł się dodzwonić, zgłosić potrzebę hospitalizacji czy leczenia, ale też i nie czekać po pół roku czy siedem miesięcy, bo to nie rozwiązuje w ogóle problemu.
Tak. Dokładnie. No oczywiście musimy tutaj mówić też o, o, o finansowaniu ochrony zdrowia, bo do tej pory to finansowanie jest takie, a nie inne. Od pierwszego kwietnia tak zwana stawka kapitacyjna, czyli ta opłata jak gdyby z Narodowego Funduszu zwiększyła się o cztery procent, no to domyślacie się Państwo, że cztery procent to nie jest ta kwota, która cokolwiek poprawi.
Mhm.
W związku z tym to musi się skupiać na po prostu organizacji, na, na wewnętrznych rozwiązaniach takich, żeby choć trochę poprawić to, co, co, co jest.
Mhm. Życzę powodzenia, panie doktorze, i będziemy bacznie przyglądać się tej reformie, mini reformie w Opolu.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję na razie, bo proponuję, żebyśmy spotkali się jeszcze jutro, bo jest jeszcze parę spraw do omówienia. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie jest doktor Tomasz Halski, prezes spółki Centrum Zdrowia w Opolu. A zatem do jutra, do godziny osiemnastej.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Wkraczamy powoli w świąteczny czas. W wielkanocny nastrój wprowadzi nas Niedziela Palmowa i trzydziesty szósty jarmark z dwa tysiące jedenastego roku. Miejsce od lat to samo. Muzeum Wsi Opolskiej. Gospodarze też praktycznie ci sami. Dyrektor Jarosław Gałęza oraz Barbara Kamińska z Urzędu Marszałkowskiego. Krótkie powitanie i rozpoczynamy. A oferta bogata. Niemal wszystko na wielkanocny stół. Tu stoisko gospodyń z Korfantowa. Palemki, kroszonki, pisanki.
I gwizdek. Panie Antoni, daj pan głos. Oj, jaki piskliwy ten gwizdek. Czy to może sikorka po zabiegu narządu świstania? Wielkanocny kiermasz to miejsce prezentacji ludowej twórczości. Nie wiemy, czy obrazy z kwiatami i z orającym w polu znajdują amatorów wielkanocnych akcesoriów. Faktem jest, że galeria bogata i każdy znajdzie coś dla siebie. Na tym straganie ozdoby do wyboru, do koloru. Na wiosenne drzewko, na wielkanocny stół, na żyrandol w stołowym pokoju. Opolskie motywy na jajkach wielkanocnych cieszą oko na jarmarkach krajowych i zagranicznych. Choć od razu powiedzmy, wyskrobanie takich motywów to nie jest takie hop-siup. Kolejny stragan. Rzeźby w drewnie dzieła pani Rozalii i pana Józefa. Aniołki, świątki, oglądających i podziwiających tłumy, kupujących na razie niewielu. A to stały punkt handlowej imprezy. Kromka chleba jedenaście lat temu. Za darmo. Dziś czasy się zmieniły, ale smakoszy chleba prosto z wiejskiego pieca wciąż nie brakuje. Oto piekarnia pod chmurką. Drożdżówkę z jagodami poproszę. Ludzie liczą pieniądze, panie uwijają się wśród chleba i bułek, a interes się kręci. Kolejny stragan. Opolska porcelana zdobiona ręcznie, zestawy do kawy, herbaty, do barszczu albo bransoletka dla ukochanej, tylko brać. A tu symbol świąt wielkanocnych, jajko, początek życia oraz odrodzenie się przyrody. W alejkach można spotkać szare zajączki, które sprzedają pisanki prosto z koszyka. Tu nie spotkacie komputerowych gier, są za to maskotki, szmacianki, przytulanki. By się tym cieszyć, nie trzeba pamiętać hasła czy loginu. A bocian, wystrugany z lipowego drewna, nie odleci i jest symbolem wierności, zasobności i kojarzony z narodzinami. Kupujcie bociany w locie, głosi slogan reklamowy. Kto chce przeżywać nowe doświadczenia, między jajkiem a pasztecikiem może ustawić takie figurki na wielkanocnym stole. Na jarmarku w Bierkowicach obowiązkowo część artystyczna, melodie w plenerze solo, zajączki na żywo i koncert melodii ludowych w wykonaniu zespołu Silesia pod kierownictwem Krystiana Czecha. Widać, że jarmark w dwa tysiące jedenastym roku się udał, co potwierdzają uśmiechy na twarzach organizatorów. Do zobaczenia na następnym jarmarku wielkanocnym.
Nie udowadniaj swojemu szefowi, że jest idiotą. Efekt będzie taki, że on idiotą pozostanie, a ty, jako bezrobotny, będziesz się czuł jak idiota.